Hejka!
Witam Was. Dzisiaj kolejny temacik, a dzisiaj troszeczkę takie przemilczane fakty diety keto czy karniwora na przykład, ponieważ jest jedna taka mała rzecz, która może występować na przykład u niektórych na samym początku i o której warto by wspomnieć. Moi drodzy, bardzo często jedząc, no nie powiedziałbym tradycyjnie, ponieważ tradycyjnie to już w sumie nie ma nic wspólnego z tradycją, takie codzienne jedzenie, przeciętne, mamy ogromne ilości węglowodanów w środku. Przez dłuższy czas życia w pewnym momencie zaczyna się rozwijać po cichutku insulinooporność. I czasem nawet nie mamy zielonego pojęcia, że ją mamy i tak sobie po prostu z nią chodzimy i no, jest jak jest. Jednak moi drodzy, kiedy przechodzimy teraz na dietę ketogenną czy karniwora, odcinamy tą ilość cukru, tych węglowodanów i tak dalej, praktycznie do tyle co nic. W tym momencie może nie musi, występuje wtedy za mało cukru u niektórych ludzi. I może wtedy dochodzić do takich momentów, że po prostu będziemy słabsi, może nam się nawet i w głowie zakręcić. Wygląda to czasem nawet jako takie typowe objawy hipoglikemii, ponieważ nasz organizm był przez lata przystosowany do takiej diety, gdzie naprawdę było tyle cukru w jeden dzień i węglowodanów, co kiedyś mieliśmy w całe życie. I teraz nagle jest to odcięte. I w tym momencie zaczynają się te tak zwane schody. Ponieważ nagle zaczynasz czuć się gorzej, masz tam jakieś objawy, słaby jesteś. Niektórzy nazywają to też taką grypą ketogenną, coś takiego. To jest to takie przejście w tym momencie. Co wtedy robić po prostu? Ja bym po prostu powiedział tak. Jeżeli coś takiego występuje, to trzeba tą dietę pomału zmieniać. Małymi kroczkami. Nie od razu na głęboką wodę i z dnia na dzień wszystko obciąć. Powolutku, powolutku, powolutku zmieniamy to.
Ze moeten hun hoofd echt erbij gebruiken.
Po prostu trzeba myśleć, co robimy i obserwować swoje ciało. Ja wiem, o czym ja mówię, ponieważ jak ja przechodziłem z diety takiej typowo owocowej, gdzie miałem też bardzo, bardzo dużo soków praktycznie codziennie, w dużych ilościach, to miałem ten sam problem, jak wchodziłem na keto.
to właśnie miałem takie same problemy. Ponieważ też nie potrafiłem nawet spokojnie wyjść z domu gdzieś i przejść na przykład gdzieś do sklepu czy coś ten tego, ponieważ mi się w głowie ćmiło. Ponieważ brakowało mi tego cukru. I co wtedy? Wtedy miałem ze sobą zawsze w kieszeni po prostu parę rodzynek. I w razie jak już czułem, że coś jest nie tak, to sobie po prostu jedną, dwie, trzy, cztery zjadłem, nie więcej. Bo to nie chodzi o to, żeby się zaraz napchać nie wiadomo jak tym, bo z tego problemu wtedy nigdy nie wyjdziemy, tylko po prostu parę, tak żeby wyrównać ten poziom cukru i wtedy było ok. I tak to trwało, mi się wydaje, chyba z 2-3 miesiące u mnie, aż całkowicie ten problem zanikł. I później już było ok. I do dzisiaj już też jest ok. Ale ten problem występuje. I dlatego po prostu nie da się tak na głęboką wodę wskakiwać od razu. Ten sam problem może wystąpić też również, jeżeli ktoś chce robić tak zwany post przerywany, czyli intermittent fasting. Czyli co to znaczy? Pomijasz wtedy śniadanie i dopiero jesz na przykład kolację. Czy obiad też niektórzy pomijają, jedzą tylko i wyłącznie kolację. I tutaj również jest ta sama bajka. Jeżeli ty całe życie miałeś ogromne ilości węglowodanów i cukrów, no to niestety, ale w tym momencie będziesz mieć problem. Znaczy, możesz, nie musisz mieć. Tak, o, tak to może powiem. Ponieważ jeżeli masz insulinooporność, to ci zacznie tego brakować i nawet pominięcie śniadania tego może już dać jakieś objawy zmęczenia i tak dalej, złego samopoczucia i wtedy ja bym się też na przykład tak ratował, że coś bym po prostu zjadł. Tylko wybierałbym coś naturalnego, nie wiem, może być na przykład figa suszona, może być jeden daktyl, może być, nie wiem, nawet jakieś jabłko, jak to ktoś to trawi i to je, coś takiego, żeby po prostu na moment to wyrównać. I później będziecie widzieć, że tego już będzie coraz mniej, coraz mniej, ponieważ organizm zacznie się do tego przystosowywać, że coś się zmieniło, że już nie ma tych takich całych ciężarówek cukru codziennie, tylko jest tego mniej. I na to trzeba po prostu zwrócić uwagę. Bo często później się mówi, no ta dieta na mnie nie działa, ponieważ ja się czuję źle na tej diecie. No tak, no będziesz się czuć źle, jeżeli ty całe życie miałeś wiadra cukru do jedzenia codziennie. I to nie chodzi mi o ten cały biały cukier, ale chodzi mi o te ukryte rzeczy. Kromka chleba, 2 łyżki cukru na przykład w przeliczeniu. To jest bardzo proste. Te takie różne pasty, napoje, przeliczcie sobie, popatrzcie na skład, ile tam jest. Na 100 gram 50 gram cukru, to jest połowa, czyli połowa butelki masz w połowie samego cukru w środku.
Ale to jest tak samo, Drinken, havermoutdrank, hoeveel suikers dat daarin zitten.
No tak, też i te takie różne no, mleka i nawet roślinne, też trzeba popatrzeć na to. To nie jest tak, że to jest mleko roślinne i że to już jest super, idealne, że tam już jest wszystko ok. Nie, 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 nie. Popatrzcie na skład, ile tam jest węglowodanów w środku na 100 gram i sobie przeliczcie, ile tam rzeczywiście tego w środku jest. Na to trzeba patrzeć, to jest tak ważne przy tym. To nie jest coś, że coś automatycznie jest produktem tam wegańskim czy bio, to już jest super. Nie, bo ja takich produktów na pęczki znalazłem, których ja bym nie ruszył z tych kategorii. Sporo, bo nawet powiedzieć 80% chyba bym nawet nie ruszył. Ponieważ no, to w ogóle nie spełnia moich norm do jedzenia. Albo jest za dużo cukru, albo jest za dużo innych chemicznych substancji w środku, które mi się wcale nie podobają w tym. I pomimo, że to jest bio, czy pomimo, że to jest wegańskie, ja tutaj w tym momencie dziękuję. Dlatego patrzcie też i na te składy. I tak jak mówię, jeżeli przechodzicie na taką dietę, to trzeba obserwować swój organizm i wyciągać wnioski i korygować. A nie zostawić to w samopas albo powiedzieć, no ta dieta jest dla mnie niedobra, bo się źle czuję. No dobrze, no ale wrócisz z powrotem do starej diety, będziesz ładować dalej cukier, to się zaraz z insulinooporności zrobi cukrzyca. I już masz dzień dobry. A potem się już będzie dalej wszystko po kolei sypać. I na końcu zostaniesz schorowany nie wiadomo jak i będziesz później jeść więcej takich różnych kapsułek, pigułek, niż w sumie zwykłego jedzenia. Bo ja tak już obserwowałem takie sytuacje u ludzi, którzy mieli taką garść tych różnych pigułek. No to jak ja bym taką garść tych pigułek miał teraz zjeść, no to ja już nie mam miejsca, żeby cokolwiek coś innego zjeść, bo to już bym był całkowicie pełny. No i gdzie moje jedzenie w tym wypadku? Przecież się nie będę samymi kapsułkami odżywiać. Pomyślcie, pomyślcie, zastanówcie się sami nad tym. Bo tak to się kończy właśnie, takie coś. Olewanie problemu. No to mi się nie chce, bo nie, bo tu się tego. No a później na końcu kończymy z garścią pigułek w ręce. I żeby było jeszcze lepiej, żeby nam już nic nie dolegało, to już bym nic nie powiedział, nie? Ale przeważnie tych dolegliwości zamiast mniej, to jest ich jeszcze więcej.
Problemy z nerkami. Potrzebują ludzie nowe biodra. Ludzie, którzy mają Alzheimer, demencja.
Ach, tego jest na pęczki. <laughs>
Problemy z oczy, makuladegeneracji.
Tego jest sporo, naprawdę sporo.
I ja gwarantuję wam, to 100% ja gwarantuję wam, pytaj każdy, który wy znacie, albo zobacz na waszą rodzinę. Ludzie, którzy mają Alzheimer, demencję, to teraz nie startują od 60 albo od 50. To startuje teraz 10 albo 15 lat.
Wcześniej
To jest start.
jest już młodzież, która to już ma.
7 lat również.
Pytaj wszystko ludzi, które wy znacie, które mają problemy z nerkami. Wszystkie inne rzeczy, które już mówiłam. Co było największe na ten talerz? Weglowodany. Proszę bardzo. Takie proste.
Po prostu patrzeć po tej nitce i sami znajdziecie, skąd to się wszystko bierze. To jest bardzo proste. Starczy tylko popatrzeć za tym wszystkim.
Ja nie jestem antywęglowodany, ale ja pokazuję wam on również, tak on mojego męża.
Tak. Pokazujemy po prostu, gdzie ten błąd leży i co tu można zrobić w tym wszystkim.
Tak.
Jednak tu też trzeba chcieć, żeby cokolwiek zmienić. To jest najważniejsze, ponieważ jeżeli ktoś nie chce, nie ma chęci, liczy, że to tak samo spadnie z nieba, no to tak się nie stanie. Każdy ma swój wybór. Chciałeś to powiedzieć? O, sorry, ukradłem ci <laughs> twój tekst. <laughs> Każdy ma po prostu swój wybór i każdy robi sam co chce. Tutaj nikt nikogo do niczego nie zmusza. Starczy się zastanowić, pomyśleć i wyciągnąć wnioski. Tyle, co możemy powiedzieć w tym temacie. Wszystko macie w swoich rękach. Ja tylko mogę powiedzieć z własnego doświadczenia co i jak i tyle. I tyle, co powiem. Także na tym będziemy kończyć.
Tak, bo są taki duży ilość ludzi. Tak, tak, tak. My robimy to, my robimy to, my robimy to.
Tak, tak, tak.
I później znowu 10 kilo do góry.
Przytakiwanie. Tak, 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 tak.
No tak.
A tam później, a nie, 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 nie. <laughs>
I ten ludzie, ja mam taki krawat od takich ludzi. Naprawdę.
No cóż, każdy ma swój wybór. Każdy ma swój wybór.
Tak, ale
Każdy jest odpowiedzialny za swoje zdrowie. Szkoda później tylko takiego lekarza, który tam przyjdzie mu taki pacjent i mu tam non-stop koło ucha świszczy, że to nie to, że to nie działa, że to nie pomaga. No i takiego lekarza mi wtedy jest szkoda. Naprawdę mi go jest szkoda, ponieważ on dostaje baty po plecach w sumie za coś, za co nie jest winny, bo ten pacjent sam sobie to zrobił. On sobie to sam na własne życzenie, swoim trybem życia zrobił. Jakim prawem on przychodzi i płacze teraz tam lekarzowi, że to mu nie działa?
I wiecie co? Nigdy ja myślałam, ja mówię takie słów, które zaraz ja mówię. Ja mam taki doskonały respekt na lekarzy, naprawdę. Bo najpierw od mojej strony, ale to jest od mojej strony, było zero respekt, bo miałam moje doświadczenia w Holandii.
I takie doskonale doświadczenia.
Tak. Ale respekt za wytrwałość, ponieważ oni mają ograniczone możliwości, ograniczone środki i jeszcze non-stop ktoś im tam przychodzi i im tam po prostu krzyczy koło uszów, że jest coś ten tego, że tak, że tak, a tak naprawdę to sami jesteśmy sobie winni.
Narzekający ludzie. Tak. Tak.
A głównie to jest brak wiedzy, to jest numer jeden, ponieważ zamiast się informować dalej, szukać przyczyn, to większość ma to olewkę na to i po prostu robią dalej tak, jak ma być. A druga sytuacja to jest lenistwo. Ponieważ jak już wiesz, że coś trzeba zmienić, to dalej ci się nie chce tego zmienić, bo trzeba wyjść ze strefy komfortu i trzeba coś zrobić do tego.
Znowu.
I to jest problem później. No. Także dobra, my tutaj kończymy, nie przeciągamy. Wyciągnijcie wnioski sami, co z tym zrobicie. Wasza sprawa, nie moja sprawa, nie jej sprawa. Także tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej.
Pa.